Ogród Marzeń, witam, witam z góry. Widać już zbliżającą się jesień. Drzewa straciły piękny zielony kolor i zaczęły robić się brązowe. Przepiękna róża, przepięknie pachnąca róża Balzac, bardzo ładna. A tutaj hibiskus bylinowy, nie pachnący. Mnie się ten zapach nie za bardzo podoba, na herbatki świetny, owszem, ale za to przepiękne kwiaty, ogromne kwiaty, prześliczne. To jest hibiskus w kolorze ciemnobordowym, bardzo pięknym. To wszystko tutaj, co opadło, to są właśnie opadające kwiaty kończącego się już niestety lata, ponieważ jest ostatni dzień wakacji. Gdy jutro zobaczę dzieciaki z tornistrami, to dla mnie będzie już koniec lata. Chociaż prognozy pogody zapowiadają, że ma być jesień bardzo ciepła, słoneczna. Muszę Państwu powiedzieć, że ja nie pamiętam takich wakacji, aby było tyle słońca, aby było tyle gorąca i zero jakichkolwiek opadów. Ja wiem, że mieszkamy w różnych częściach Polski i być może u Państwa na pewno sytuacja jest inna, ale u nas tutaj nawet nie mówię Małopolska, bo to już jest większe województwo, większy obszar. Mówię tutaj Stary Sącz, Myślec, u nas deszczu nie było i jest po prostu potwornie sucho. Ten rok chyba przejdzie jako jeden z najbardziej suchych tutaj roków w naszej okolicy. Przychodziły burze, przychodziły ciemne chmury, a jakżeż, nawet wczoraj napłynęły tutaj z zachodu bardzo ciemne chmury. I zanim ja skończyłam podlewać, bo myślę sobie, może nie padać, więc lepiej będzie, jeśli podleję. No i dobrze zrobiłam, podlałam i nic, zero opadów deszczu. Więc ten rok przejdzie jako chyba jeden z najbardziej suchych i jak obserwuję, każdy kolejny rok jest coraz bardziej suchy. Dlatego ogromnie cieszy mnie fakt, że inwestujemy w zbiorniki na deszczówkę. Teraz mam już zamówione kolejne zbiorniki mausery, ponieważ ogród jest tutaj potrzebujący, woda jest potrzebna. Ja bardzo Państwa przepraszam od razu z góry, że ten spacer może nie będzie taki elegancki po ogrodzie, ponieważ będą niektóre przekwitnięte kwiaty, zaschnięte liście, których nie miałam czasu uporządkować. A dlaczego? Ano dlatego, że wszystkie świty poranki były zarezerwowane na przewożenie ziemi kompostowej z kompostownika, bo jest to bardzo ważne dla roślin. Kompostownik był już duży i czas było go naprawdę usunąć. Wydawało mi się, że ziemi jest niewiele, Ale z każdej strony odkrywałam ogromne zapasy ziemi i tak naprawdę chyba cały ogród został, wszystkie tutaj rabaty obdzielone tą ziemią. Zostawiłam tylko tyle, żeby mieć do szklarni i ewentualnie inspektu, który mąż wymyślił, że będzie inspekt, więc tam też będzie ziemia potrzebna. Natomiast wszystkie wieczory miałam zarezerwowane na podlewanie roślin, ponieważ u nas deszczu mało i pierwsze szklarnia, potem ogród warzywny, rośliny w donicach i te rośliny, które potrzebują wody, jak chociażby ten piękny hibiskus bylinowy. Trzeba było je obdzielić. Jeszcze mamy w jednym zbiorniku wodę deszczową, ale nie ma jej dużo. Zostało chyba około 400, może 500 litrów tej wody, a w pozostałych, proszę Państwa, to się mi nie zdarzyło. Gdy odkręcam kran, jest tylko powietrze. Nie spada ani jedna kropla wody. To jest po prostu straszne. I teraz nie wiem, zobaczymy. Na razie zapowiadają, że tego deszczu nie będzie, a jeśli będzie, to niewiele, ale dobre i co? Ponieważ zawsze zmoczy tutaj wierzchnią warstwę ziemi, nie kosimy trawnika, czekamy na deszcz po to, żeby tutaj nie wysychał ten trawnik i po to, żeby też uchronić rabaty, żeby ziemia nie była wokół nich tak bardzo przesuszona. No i jak popada, nawet jeśli niewiele, to zawsze troszeczkę naleje się do zbiorników, a zbiorniki łapią wszystką wodę z dachów. Dlatego cieszy mnie bardzo, że mam już zamówione kolejne zbiorniki mausery na deszczówkę, bo bez tego, jak się okazuje, jest po prostu ciężko i chyba nie potrafię sobie wyobrazić, jak ogród funkcjonowałby bez właśnie tych zbiorników, nawet ogród warzywny. Proszę Państwa, dawniej się jakoś tak ogrodów warzywnych nie podlewało, ale teraz, no niestety, trzeba wszystko podlewać. Dlatego jestem bardzo ciekawa, jaka jest sytuacja w Państwa regionach. Napiszcie proszę w komentarzach, czy też macie taki suchy rok, suche lato jak u nas. A ja zabieram na spacer o poranku i myślę, że Państwo wybaczą mi pewne niedociągnięcia w ogrodzie. Od jutra, czyli od poniedziałku, będę mogła zająć się typowo pracami związanymi z roślinami. A więc chodźcie ze mną. Zacznę od hibiskusa, od ketmi błotnej, ketmi bagiennej, hibiskusa bylinowego, hibiskusa bagiennego, hibiskusa błotnego. No nazw ma dużo i w sumie nie chodzi tutaj o nazwę, ale jest to bylina znana wielu osobom i jak widzę, Powiększa się jej grono, bo trudno nie ulec urokowi tych pięknych, można powiedzieć z lekka egzotycznych kwiatów. A gama kolorystyczna jest też prześliczna, od białego do bordowego, więc jest w czym wybierać. Tutaj rabata z werbeną. Werbena się pięknie rozrosła, pięknie się wysiewa. Naparstnice tutaj liście też jeszcze ładnie tutaj widać, wyszły już młode. I jest tam mnóstwo różnych siewek. O te siewki też bardzo dbam i podlewam, żeby nie zaschły, ponieważ to są same siewy. No właściwie nie samo, bo ja zbierałam nasionka, oczepywałam i wysiewałam, ale żeby one mogły tutaj urosnąć, muszą mieć wilgoć. To jest właśnie podstawa, zwłaszcza gdy takie nasionka zaczynają kiełkować. Bardzo ładne tutaj liście naparstnicy, nawet jedna jeszcze kwitnie. No proszę, jeszcze nie jest tak źle. Ale jak już tutaj jesteśmy w ogródku naturalistycznym, też bieda w wodę, cały czas muszę tutaj podlewać, bo nawet Kirengeshoma, proszę zobaczyć, jakie ma liście, jak cierpi, chociaż jest tutaj co 2, co 3 dni podlewana. No, jest ten rok, można powiedzieć, trochę trudny dla roślin, ale prawda jest taka, że zawsze coś jest. Jak nie szkodniki, no to warunki pogodowe. Tu chciałam pokazać, kwitnie bardzo ładnie zawilec japoński, biały i myślę, że będzie on się tutaj dobrze czuł i że będzie tutaj pięknie rósł. Tutaj też Kirengeshoma. Już niektóre kwiaty przekwitły, to wszystko dzieje się bardzo szybko. One przekwitają, a później zaczynają już kwitnąć następne. No, hortensja piłkowana przekwitła. Ją też trzeba mieć na uwadze, też hortensje lubią wodę. Szałwia. Szałwia omszona to rewelacyjna roślina na miejsca suche. Ja jeszcze nigdy szałwi nie podlewałam, ani w tym roku, ani w ubiegłych latach. Tutaj są róże, których też nie podlewam i rosną tak znakomicie. No właśnie tutaj widać, że troszeczkę są niepoprzecinane. Dziewanna straszydło jest. Nie usunę jej, bo na końcach ma kwiaty, a ona mi się podoba. Niech sobie straszy. Ja lubię takie rośliny, więc mnie to w ogóle nie przeszkadza. I proszę zobaczyć, jak przepięknie kwitną róże. No jutro trzeba będzie tutaj z sekatorem przyjść, bo to rzeczywiście te uschnięte nie za ładnie wyglądają. Ale jest ich całe mnóstwo i przepięknie fioletowa szałwia omszona. I widzą Państwo, że tutaj jest sucho. Ja nie podlewam i radzą sobie znakomicie. Ale tutaj chciałam pokazać, bo kwitnie przepięknie powojnik południowy. Jest to burza kwiatów, maleńkich kwiatów, ale ogromne ilości tutaj i prześlicznie pachnie delikatnie, chociaż ten zapach troszeczkę przeplata się z różami.
Bardzo ładny. Rok jest suchy, ale i tak tutaj ogród trzyma się dosyć dzielnie. Ja tutaj też pilnuję, te, tak jak powiedziałam, te, które wymagają tego, po prostu podlewam. Kwitną lwie paszcze, trochę się tutaj pokładły od liści liliowca, liście je troszeczkę przygniotły, one by zdecydowanie lepiej rosły, gdyby były same, tak jednak w grupie, bo liście liliowców im trochę przeszkadzają. I ostrogowiec różowy też bardzo ładnie kwitnie, przycięłam, zakwitł po raz kolejny. Na razie koleusy zostaną jeszcze w donicach i te donice zostaną w ogrodzie tak wrzesień, październik. Wszystko będzie zależało od pogody, ponieważ chciałabym we wrześniu czy w październiku, jeśli koleusy będą już tutaj wyglądały tak gorzej, wyrwać je i posadzić cebulę narcyzów. Już kupiłam w Carrefourze i kupiłam bardzo ładne cebule, kupiłam na wagę. Chyba za 100 gram płaciło się złoty 50. Kupiłam tych cebul 40 i zapłaciłam około 40 zł. Agapanty zostały już tutaj białe, już Państwo pamiętacie, przekwitły, więc wycięłam, zostawiłam tylko niebieskie. No i agapanty pojadą już we wrześniu do garażu, już niedługo. Natomiast pozostałe te, które są właśnie z koleusami, zostawię, bo będą obsadzone narcyzami. Te komplety donic, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, co kupiłam takie duże, troszeczkę w takim ładnym wzorkiem, takie w stylu włoskim, w zasadzie właściwie wszystkie w stylu włoskim. To chciałabym sadzić tak, aby był posadzony jeden kolor narcyzów, żeby to nie było takie pomieszane. Więc zobaczymy, jak mi to wyjdzie i wiosnę chciałabym przywitać narcyzami właśnie w donicach. I później te donice trafią do piwnicy też, bo też nie mogą stać zimą w gruncie, bo tak jak mówiłam, po prostu pękają. Tu już nie chodzi o narcyzy, chodzi tylko o donice pękające. Guzikowiec zachodni ślicznie się przebarwia. A teraz ma ogniste kuleczki, też bardzo ładne. Zawilec powinien jeszcze we wrześniu kwitnąć, ale chyba ta sucha pogoda spowodowała, że troszeczkę szybciej przekwitł, a może też to, że wcześniej zakwitł, no i szybciej przekwitł, nie wiem, ale ja tutaj też podlewam, ponieważ guzikowiec lubi wilgotne podłoże, a i zawilec też. Ale wciąż jeszcze są tutaj bardzo ładne kwiaty. Tu mam malwy, te, które przekwitły, są już wysokie, natomiast powychodziły te, które były wysiane w ubiegłym roku. I jestem bardzo ciekawa, ponieważ miałam malwy w różnej odcieni czerwieni i jestem właśnie ciekawa, jak one zakwitną, ale to dopiero w roku następnym. Trzeba poczekać.
Rdest himalajski, no nie wygląda tak uroczo jak zazwyczaj, też go trzeba podlewać, olbrzymia kępa, piękna kępa, widać po liściach, że u nas, proszę Państwa, te rośliny są takie lekko żółte, ale no nie jestem w stanie podlać od razu całego ogrodu. Ja podlewam go etapami, czyli najpierw jedna część, potem druga i tak po kolei i później wracam. Tutaj też porozsypywałam ziemię kompostową, żeby pomóc tym roślinom. Ta ziemia była wilgotna, gdy ja podlewam, to wtedy ta wilgoć tak dłużej siedzi. No ale wiadomo, że na takie upały, na takie słońce, to i ta ziemia kompostowa też przesycha. No to nie jest tak, że ona jest zawsze mokra. Rudbeki wciąż tutaj ładnie kwitną na tym naszym bałaganie. Tutaj są już różne bylinki, ale one też na razie kwiatów już nie ma. Co my tutaj mamy kwitnącego? No rudbeki, jeszcze czasem dzwonki zakwitną, a miechunka pięknie świeci, bardzo ładnie miechunka wygląda. I kwitną już astry, coraz więcej astrów. Widać u nas liści na trawniku, ale to czereśnie. Czereśnie też szybko zrzucają liście. No jest sucho, to wszystko jakoś inaczej się dzieje. Nawet i rudbekie są zasuszone. Widzą Państwo, jak to tutaj u nas wygląda. Zanim dojdę z wiaderkami, no to te rośliny po prostu cierpią. A tutaj ta dama kwiatowa, no ta część, którą wcześniej posadziliśmy, trzyma się całkiem ładnie tutaj u góry, no to walczę, bo jednak te promienie słońca też swoje robią. I co tutaj na rabacie liliowcowej jest? Liliowce nie kwitną, ale kwitną. I tutaj też, no właśnie, nie zrobiłam tego porządku z tymi liśćmi, ale proszę mi to wybaczyć. Jest szczypiorek czosnkowy. Szczypiorek czosnkowy teraz nawet tutaj ładnie wygląda, gdy się to uprzątnie, bo tak teraz z tymi liśćmi czereśni brązowymi, no i te liście liliowców jeszcze nie uprzątnięte, no to taki daje raczej przytłaczający wygląd, no ale musi tak troszeczkę być. No ja też musiałam tutaj zająć się ważnymi sprawami. Rozchodniki powoli zaczynają już robić się różowe. No i wracając do tych szczypiorków czosnkowych, o one właśnie między liliowcami teraz wyglądają całkiem ładnie. No i są to też takie rośliny, które Przyciągają mnóstwo pszczół i owadów, no a przy okazji są to rośliny jadalne. Wszystkie części szczypiorku czosnkowego są jadalne, więc można wykorzystać w kuchni. Ja akurat ten nie wykorzystuję. Liście zrywam czasem, tak, ale kwiaty nie, no szkoda by mi było, no bo właśnie na te kwiaty tutaj czekałam, żeby coś tutaj urosło, żeby było. Dlatego też kwiatów nie zrywam. No i te kępy, które są większe, nawet całkiem ładnie się tutaj w tej naszej suszy, pustyni jeszcze tutaj między liliowcami prezentują. Tutaj jest właśnie taka największa kępa. No właśnie bardzo ładnie to wygląda i widzę, że ani liliowce nie przeszkadzają, ani też one nie przeszkadzają liliowcom, więc mogą być. Tutaj są rabatki wzniesione po czosnkach. Już wysiałam marchew, tak jak kiedyś mówiłam, buraki, pietruszkę i tutaj bardzo ładnie już wszystko zaczęło rosnąć. Marchew już, jak to się mówi, przebieram. Te, które są mniejsze, wyrywam i można sobie zastosować w kuchni. No tak wygląda tutaj miejsce, które przygotowujemy na nową szklarnię. Jest tutaj takie właściwie miejsce, gdzie jest jedna szklarnia, z tyłu jest kurnik, tam jest ziemia kompostowa i to wszystko zostanie również podłączone do zbiorników wodnych, znaczy zbiorników na deszczówkę, mauzerów, tak aby od razu zbierać tę wodę. Kiedyś budowało się wszystko inaczej, bo lata były mokre i nikt nie myślał o tym, żeby tę wodę zbierać, bo tej wody tak naprawdę było tutaj dużo. Tutaj troszeczkę też marne, ale dzielne, to są rudbekie miniaturowe. Ta akurat zakwitła i <clears throat> ładnie te kwiatuszki wyglądają, są delikatne, te pozostałe nie zakwitły, ale są tutaj, więc myślę, że w następnym roku będzie można zobaczyć kwiaty. A ogród warzywny, tam truskawki, a tam były ziemniaki, tam dalej rosną chwasty, ja kładę klatkę i do tej klatki wpuszczam kury. One mi wygrzebują, zjadają robaczki, zjadają też i chwasty. No i mam taką wzajemną, można powiedzieć, pomoc. Poranna rosa, maliny. Maliny zbieram co drugi dzień i to dużo, bo bardzo pięknie owocuje, bardzo obficie, ale też trzeba podlewać. To wysokie to już mówiłam, że jest to fenkuł ogrodowy. Nie jeden się na to złapie i mówi, taki koper sobie wyhodować.
A mnie się zaraz potem kąciki ust podnoszą do góry w uśmiechu. O, maki, maki wschodnie, maki czerwone, brillant, bardzo piękne. Tak jak mówiłam, po przycięciu zaraz wyrastają i takie zostaną do następnego roku. Gdy przekwitną, zaczną się robić brzydkie, znowu się je wycina, no i wtedy są. I dlatego uśmiecham się, gdy właśnie tutaj osoby mówią o tym koprze wysokim. Szałwia, bardzo piękna szałwia, Wishes and Love, bardzo śliczna, różowa. Jeszcze muszę koniecznie zdobyć niebieską i fioletową. No astry, astry. Jesień zaczęła się astrami, tutaj są akurat białe. Tutaj mam pietruszkę, też wysianą. No i tak jak powiedziałam, w tym roku ślimaki z wiosny się pojawiły, ale nie było ich dużo. Teraz w ogóle ich nie ma, no raz, że jest sucho, ale i tak jeszcze przeglądam, do środka krzaków zaglądam i nie ma. No tutaj jest kalarepa i buraczki, a tutaj wysiałam sobie jeden rządek, bo akurat tyle miałam nasion bratki. Bratki, no myślę, że urosną, też tutaj trzeba je podlewać. Kosmos, tam z tyłu kosmos, w ubiegłym roku miałam kosmos, on się wysiał i rośnie sobie sam, bardzo ładnie rośnie, ale to miejsce sobie przygotowałam na kolekcję irysów, kosaćców syberyjskich. Bardzo je lubię w różnych kolorach, dlatego mam tam właśnie przygotowane miejsce i po troszeczkę kupuję. Mam listę, proszę Państwa, z roślinami, mam, ale ta lista mi się tak wydłużyła. Przede wszystkim mam bardzo dwa ciekawe krzewy, które chciałabym kupić koło róży White Dorothy Perkins, ponieważ mam też już wypatrzone dwie róże pnące historyczne, które by tam ewentualnie rosły i dlatego też chciałabym właśnie tam posadzić. Jeden z tych krzewów, które wypatrzyłam, jest bardzo ciekawy, ponieważ ma nie tylko ciekawe kwiaty, ale i też bardzo ciekawe owoce, czarne, kuliste, które wyglądają tak, jakby olbrzymie muchy przysiadły na liściach. No ciekawa roślina, na razie nie udało mi się jej kupić, bo jest niedostępna, ale wiosną myślę, że tak. A widzę, że kurki tutaj w Alei Różanej gdzieniegdzie rozgrzebały ziemię kompostową, ale one tutaj właśnie już tak mają. Jak chodzą, no to niestety no grzebią. Miliny jeszcze kwitną, z tej strony widać bardziej kwitnący żółty, ale z drugiej strony kwitnie i jeden, i drugi. No i piękne poduchy goździków też bardzo ładne.
Na rabacie z hortensjami Otaksa powychodziły już liście szafirków, zrobiło się zielono. Jest też rozrzucona ziemia kompostowa. Widać, jak dużo kwiatów miały hortensje Otaksa i wciąż jeszcze przepięknie kwitną na niebiesko. Tutaj pod wiśnią Kikushidare japońską też są szafirki i też już ślicznie się zazieleniły. Tu mamy taki kącik z hostami, z przeróżnymi kolorami i kształtami liści host. Bardzo piękne hosty i bardzo ładnie sobie wyglądają z floksami różowymi, z floksami wiechowatymi. Tutaj jest kącik z liliami, są lilie. I tak tutaj się prezentuje to miejsce. Tu jest skalniak i jedne schody tarasowe. A tutaj w donicach koleusy. Bardzo ładne, one są kolorowe, no przepiękne liście. No ja jestem koleusami zachwycona. Rosną ślicznie w donicach, są fantastyczną ozdobą. I pelargonie, a z tyłu kwitnące wciąż prześlicznie fuksje biało-czerwone, moje ulubione. I tak wygląda tutaj skalniak. Na skalniaku, co mi się najbardziej podoba, po lewej stronie szary wilczomlecz mirtowaty, ale i tutaj też są przepiękne inne rośliny w różnych właśnie odmianach szarości i bardzo ładnie się płożą i ładnie wyglądają. Ale chciałabym tu Państwu koniecznie coś pokazać, naszą przepiękną lagerstroemię indyjską, która szaleje z kwiatami. Mnie się wydawało, że wszystkie kwiaty nie zakwitną, ale pogoda jest tak piękna, tak słoneczna, że ona spowodowała, że naprawdę te kwiaty rozkwitły i jest to przecudowna roślina, przecudowny krzew. Jakże ogromnie się cieszę, że udało mi się, że zakwitła w gruncie u nas wreszcie i to taką ilością kwiatów, choć wiele osób mi mówiło, że nie ma szans, ona zakwitnie tylko i wyłącznie w donicy, w warunkach szklarniowych. Proszę zobaczyć, ile tutaj pąków. I te pąki kwiatowe cały czas pojawiają się nowe, cały czas pojawiają się kolejne. Może nie ma ich na pędach już tak dużo, bo na przykład tu jest taki pęd i widzę tylko jeden pąk kwiatowy, ale są te kwiaty. No prześlicznie ona wygląda, bardzo delikatnie, bardzo przyjemnie pachnie, bardzo myślę, że taki ciekawy krzew. I tutaj też hortensje ogrodowe Otaksa. Kwiatów było po prostu morze kwiatów w tym roku i wciąż jeszcze kwitną niebieskie i też są tutaj szafirki i bardzo ładnie szafirki wyszły tutaj też na rabacie, ale to wszystko właśnie dzięki podlewaniu i ziemi kompostowej. No to wszystko jedno z drugim się łączy. A ja już się pożegnam z Państwem, życzę miłej niedzieli, do zobaczenia, dużo radości.